Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Przygotowałam y, taki zestaw zdrapek tutaj z krzyżówką, z liniami. Y, właśnie ta krzyżówka za dziesięć złotych. Dalej I Love Big Cash, Crazy trzy siódemki, Maxi Cash, właśnie wspomniane super linie, wiśniowe siedem i ekstra pensja. Jakoś dawno tej ekstra pensji nie drapałam. I mam zestaw za pięćdziesiąt pięć złotych. Chyba wspomniałam już. A y, pensję mam z numerem trzydzieści trzy. No i wygrywają tutaj dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia osiem i siedem. A ja mam jeden, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, piętnaście oraz siedemnaście. dwadzieścia osiem jest wygrana, jest druga wygrana, czternaście, trzydzieści trzy i napis. I tu jest pięć oraz pięć. Ups, coś pominęłam. J i J. Yy, chyba nie. No dziesięć złotych teraz jest J. Yy, możliwe. Ale chyba nic nie pominęłam. No dobra. Kolejna to wiśniowe siedem z numerem dziewiątym. No i szukam siódemki. Tutaj nie ma. Motyl, śliwka, winogrono, słońce i biedronka. I jest co? Z i tutaj jest Q. Yy, to super linie z numerem pięć. Kolejna ze zdrapek. Troszkę tu oddalę. Ok. Słońce i klucz na początek. No i nawet są te symbole oba. Tęcza i serce. Tutaj serce i tu jeszcze serce. Balony wiatrak. Tutaj. Czapka i rolki.
Czapka, czapka. Na rolków nie było. Kwiat i moneta. No nie ma tych symboli żadnego. Cytryna i kości. Tu cytryna, cytryna, kości. Podkowa i leżak. Tutaj podkowa, podkowa. Parasol i ptak. Tu i tu. Tu jest parasol, a tu jeszcze ptak. Teraz arbuz i sakwa. Arbuz, sakwy nie ma, lody i gwiazda. A, kwiat jednak się znalazł. Lody. A teraz gwiazdy nie ma. No i klapki, rower. Rower jest, klapki, rower i klapki. Niestety, tak jest, linie przegrane. No to Maxi Cash numer dwadzieścia i wygrywa pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć, dwadzieścia jeden, siedemnaście i piętnaście. A ja mam trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć i czterdzieści siedem. Tu nic. Jedenastki nie ma, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, szesnaście, siedemnaście jest wygrana. Super. Czternastki nie ma, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści dziewięć. Zawsze Lucynka powtarza, że Maxi Cash numer dwadzieścia to jest szczęśliwa zdrapka i tak jest. Tu mamy dziesięć. Kontrolna D. No i dalej Crazy trzy siódemki numer dwadzieścia jeden. I zobaczcie, jest siódemka. I jest nawet dwa razy podwójna siódemka. Tu już nic. Tutaj nic. No i co tak na początku, a teraz... O, jest jeszcze jedna siódemka, czyli w pierwszym i w ostatnim. Tutaj nie ma. Kolejna gra. Nie ma. Tutaj też nie. Nic. Nie ma nic. I tu też nie. Dobra, tu mnożę dziesięć złotych, czyli mamy dwadzieścia. I tu jest dyszka. Dobra, trzydzieści złotych. Jak najbardziej cieszy. Fajnie. Następna zdrapka I Love Big Cash z numerem drugim i zostanie krzyżówka.
Do podrapania. A wygrywają takie liczby. A ja mam trzydzieści sześć. Nie ma. pięćdziesiąt dziewięć. czterdzieści osiem. No niestety to nie wygrywa. czterdzieści dziewięć też nie. pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt siedem i osiemnaście. Dalej nic. No, zdrapeczko, daj coś. czterdzieści dwa, trzydzieści pięć. No to blisko. szesnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, jedenaście i trzydzieści osiem. No niestety, a tak ładnie prosiłam. Nie ma nic, dobra. No i ostatnia krzyżówka z numerem też dwudziestym pierwszym, tak jak Crazy siódemki i w bonusie mam kon-, y, koturn A i R. Do bonusu R. R i A. Tutaj jeszcze, tutaj. Postaram się jak najszybciej, żeby zdrapać. I już dziękuję z góry za wytrwałość i doczekanie do samego końca. Ale możecie sobie też przyspieszyć, ale za to obejrzeć, tak? Tyle. I ostatnia jest A, A, tutaj R, A, tutaj, tu Ada i tu jest A. Kolejne dwie litery K oraz H, czyli K w bonusie. Tutaj i tu jest też H. Jedno, ale było. Tutaj K jest H i tyle. I ostatnia K, K. Tutaj, no, ucieka mi. I litera H. Kolejne dwie literki to J i D. J-ki nie widzę w bonusie i D też nie. Więc od razu tutaj na tej stronie D, na drugiej No nie widzę wcale. Możliwe, że nie ma. I na ostatniej tu jest D, jest J i D. Daję pierwsze słowo Ada, V i P. X widziałam, ale V chyba nie ma. Tutaj na drugiej właśnie ten X tutaj się znajduje. I na ostatniej P i P. I tu jest jeszcze jedno. Następne dwie litery to Z oraz I. Bonus chwilowo przestój. I oraz Z. Na drugiej teraz I, I, I. Ikar powstaje słowo. I, Z, I, I, I. Tu i tu. I ostatnia tutaj Z, I, I. Tu jest jeszcze. I to by było na tyle. Kolejne dwie literki to F i S. No i w bonusie nadal nic. F, S, tu, tu i S jest tutaj. Tutaj widziałam F, S. To tyle. No i na tej trzeciej S i tu jest S. Wszystko. Kolejne dwie litery B i Y. No i bonus nadal nic. B i B, tu jest Y, Y i B. Druga z krzyżówek Y, B. A na ostatniej tutaj też są Y. Tyle. Kolejne dwie litery to U i O. Więc obie wpadły do bonusu. O, U, U. Tutaj O, to jeszcze było Y. Teraz na tej O, oko. Tutaj powstało i to jest drugie słowo. O i U, to tyle. A na ostatniej O, O, I, U. Ok. Ostatnie dwie litery jest to E i T. No i N zabrakło tutaj do bonusu. Broker to jest pierwszy na tej. No i co? Tylko jest jedno. No to wygląda. No to tutaj teraz na tej E oraz T. Więc tutaj z dwoma kończę. I na ostatniej E i T. No to tutaj tylko to jedno. Tak mi się wydaje. Razy dwa było. Tu było dwadzieścia złotych. I kontrolne mam różne. No dobra. E, te tutaj zdrapki cztery przegrały. A tu mam wygrane i jest trzydzieści złotych na Crazy trzy siódemki. dziesięć złotych wpada w Maxi Cash, więc mam czterdzieści i dziesięć złotych tutaj w Ekstra Pensji, więc jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć wkładu z malutkim minusem na dziś, ale bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!